Cześć, to będzie moja szósta lekcja z C++, w której teraz sobie przerobimy funkcję. No i możesz się zapytać, funkcja, okej, to jest chyba funkcja. Tak. Ale teraz o co też dokładnie z tym chodzi? No, po co w ogóle chcę stosować funkcję? No bo przecież możemy wszystko w mainie zrobić. No możemy, ale nam uprości życie. No powiedzmy sobie, że chcę sobie wypisać wszystko w prices, czyli robię sobie jakiegoś fora, no i powiedzmy int prices, no i teraz no i spoko, no i mam sobie takiego fora, no ale co jak sobie dodam jakiś nowy i chcę jeszcze raz to sprintować? No mogę sobie to niby skopiować i wszędzie wklejać, ale zamiast tego to mogę sobie zrobić coś takiego jak void print vector. No i w tym miejscu mogę sobie wywołać tą funkcję za każdym razem. No i żeby to zrobić, to mogę sobie to w ogóle wziąć, wkleić tutaj. Oj. I teraz potrzebuję jakiegoś wektora, czyli tutaj mogę podać parametry do funkcji, czyli parametry to jest coś, co sobie przekazujemy do tej funkcji, żeby móc z nich tutaj korzystać. No i mogę sobie zrobić std vector z integerami, no i powiedzmy vector. No i powiedzmy dla każdego elementu w wektorze chcę go sobie wypisać. No i fajnie. No i teraz jak mam taką prostą operację, no to starczy, że sobie zrobię print vector gdzieś tutaj. No i mogę sobie podać prices jako parametr. To sobie weźmie mój wektor. No i teraz jak sobie to odpalę, no to mamy to printowanie. No i potem mogę sobie zrobić jakiegoś pushbacka. Powiedzmy 35. Jeszcze raz wywołać printa. No i znowu mi to wypisze teraz do 35, więc super fajnie działa. No i teraz też mogę pokazać takie kopiowanie wektorów, no bo powiedzmy, że chcemy mieć drugi wektor. Powiedzmy prices after tax. No to teraz mogę sobie zrobić, że to po prostu równa się prices i powiedzmy to sobie jeszcze dam tutaj. I teraz to skopiuje mi całą zawartość tego, co jest prices, do tego wektora, czyli będę mieć 5, 15, 25, no i będzie ten sam typ. Ale mogę sobie uprościć to pisanie, żeby zamiast za każdym razem, jakby chciałem mieć jakiś nowy, pisać std, vector, int albo coś tam innego. W C++ mamy coś takiego fajnego jak auto. I auto to jest taka automatyczna dedukcja typu, czyli jak to ma przykładowo std vector int, to to wydedukuje typ tego prices i taki sam przypiszę do tego. Będę mógł sobie od razu z tego korzystać, czyli mogę sobie potem zrobić, że do prices after tax dodaję tego pushbacka i potem sobie mogę prices after tax sprintować, ponieważ to ma ten sam typ, więc też wejdzie do tej funkcji i będzie mi działać. Mogę sobie teraz to odpalić. I mam 5, 15, 25 od samych prices, a to jest prices after tax na przykład. No i takie bardzo proste, fajne korzystanie.
I teraz też jest taki keyword jak return. No i przykładowo powiedzmy, że miałbym tutaj jeszcze jakieś obliczenia, operacje, coś na wektorze. No i nie chcę do tego wchodzić, kiedy wektor jest pusty. No to w voidzie mogę sobie zrobić, że jeżeli wektor, size wektora po prostu będzie pusty, bo to jeżeli wektor, tak, <laughs> to chcę zrobić returna. No bo normalnie jakbym miał z jakieś powiedzmy dwa obiekty w size, no i miałbym coś takiego, to to by było true i by mi z tego nic się nie stało. A teraz jak mam coś w tym wektorze, to mi zwróci false i nie wejdzie do tego, a jak mam 0, czyli nic nie ma, to to mi zwróci prawdę i tylko wyłącznie prawdę, kiedy to jest zerem, czyli wtedy, kiedy wektor będzie pusty i mi wejdzie do tego. I to return oznacza wyjdź z funkcji, czyli tutaj wyjdę i nie wykonam żadnych innych obliczeń. Mogę mieć tych returnów, ile chcę. Mogę sobie nawet tutaj dać tak po prostu. Wtedy to trochę nie ma sensu, bo tutaj nic się na pewno nie wykona, bo tutaj zawsze będę wychodzić. Ale to jest takie up to you, no i możesz potem podawać różne ify, coś na sprawdzanie, kiedy chcesz wyjść, albo w innych przypadkach i tak dalej. Więc to jest totalnie up to you. No i teraz powiedzmy, że chcę mieć coś takiego jak sumowanie wektora. No i teraz wejdzie coś takiego jak typ zwracany, czyli powiedzmy int. Znowu sobie przekażę wektor. To, co mamy tutaj, to jest kopia tego wektora tylko dla tej funkcji, w której sobie operujemy, czyli że zmiany na tym wektorze nie będą zmianami na wektorze tutaj. Potem wejdziemy w różne sposoby, jak to można zmienić, ale póki co zostajemy przy tym. No i teraz wektor sum, no to znowu iterujemy sobie, ale teraz pokażę też inny sposób korzystania z fora, czyli for int i równe 0, i mniejsze od vector.size, i plus plus. No i w tym momencie chcę sobie skorzystać z wektor i, no i zrobić, że jakaś suma równe 0, no i sum plus równa się wektor i. I jak to działa? Mam sobie jakiś i równe 0, potem mówię, że czy i jest większe od ilości mniejsze od ilości elementów w wektorze, no i jest mniejsza, to sobie z niego korzystam i biorę sobie wektor na indeksie zerowym, ponieważ to jest moje i.
I dodaję to do sumy. I po tym, jak wykonam te dwa plus jeszcze to, to wykonuje się to trzecie, czyli inkrementuję i. No i teraz jest sprawdzane OK. I jest równe 1, czy i jest wciąż mniejsze od size'a? No i w tym przypadku będzie mniejsze. No to znowu teraz i na indeksie 1 dodaję i potem znowu inkrementuję. I tak sobie dalej jadę. Czyli taka pętla. Tylko to jest taki inny sposób zapisania fora. Taki trochę bardziej złożony od tego, co mieliśmy tutaj. No bo tutaj mamy pewność, że po prostu dla każdego <laughs> elementu w wektorze. No ale spoko. I mamy coś takiego i teraz mogę sobie to zwrócić, czyli return sum. I to, co mi zwróci, to będzie kopia tej wartości sum. No i mogę sobie zrobić nawet, patrzcie, zmienną auto równa się vector sum, prices sum równa się vector sum od prices. No i w tym przypadku mogę sobie zrobić, i tego też mogę się pozbyć, wypisanie tego prices sum. No i super. No i będę mieć 45. No i 25 dodać 15 dodać 5 to jest 45, więc super, wszystko fajnie działa. No i mogę potem ile chcę od jakiegokolwiek wektora sobie robić to prices vector sum. No i potem też tak samo, jak tutaj przykładowo to będzie puste, no to mogę sobie zrobić return 0 w tym przypadku, bo muszę coś zwrócić. W voidzie tako samo return to mówi, że po prostu wychodzimy, a tutaj musimy coś zwrócić, no to w tym przypadku zwrócę 0, albo mogę sumę, bo na początku jest równa 0. Up to me. No i też ten typ, kiedy ten typ byłby mega jakiś długi, nawet dłuższy od tego, jakiś super mega shenanigans, no to w tym przypadku tutaj też mogę sobie zastosować auto. No i ten typ sam się wydedukuje. Potem jeszcze możemy dokładnie jakoś pomagać programowi wydedukować ten typ, no ale w tym momencie mogę sobie zapisać auto, no i obchodzi mnie to tyle, co nic, po prostu jest. No i super, wszystko działa. I to by było na tyle z takiego wejścia w funkcję na start. Ja Ci bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Cześć!